Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy ciemność uważają za światłość, a światłość za ciemność, którzy gorycz uważają za słodycz, a słodycz za gorycz.
Bóg jest duchem, więc ci, którzy go czczą, powinni go czcić w duchu i w prawdzie. Drugi tekst jest z, z listów Jana, że aby nie mił, mówi tam do, do wszystkich, nie miłujcie język i, i jak to było? Jak, nie, nie miłujcie
Nie mówicie słowem i językiem, ale miłością, uczyn, znaczy uczynkiem i prawdą, tak.
u, uczynkiem i prawdą. I myślę to czcić Boga prawdą i kochać prawdą też innych ludzi, to to jest mocno związane z wolnością. Prawda i wolność to jest bardzo, bardzo ściśle gdzieś <laughs> powiązane.
Ciekawy jest właśnie ten związek prawdy z wolnością i to Jezus też tak dość wyraziście mówi do w rozmowie ze swoimi zwolennikami wśród faryzeuszy, takich dość brutalnie tam potraktował. To byli ludzie, którzy jakby do niego przyszli, nawet go wierzyli, byli jak, w jakiś sposób jego zwolennikami i on do nich mówi: poznacie prawdę i prawda was wyswobodzi, wyzwoli, jeśli da wam wolność.
Mhm.
Ja mówię, jak to? Przecież my jesteśmy dziećmi Abrahama, my w ogóle nigdy nie byliśmy niewolnikami. Nie, jeżeli was Syn Człowieczy wyswobodzi, to dopiero wtedy będziecie prawdziwie wolni. To Jezus buduje w każdym razie ścisły związek między prawdą a, a wolnością. I to jest dla nas zobowiązujące, bo że mamy mieć prawdę, czy miłować prawdę, być z prawdy. To Jezus mówi,
Ciekawe słowo właśnie, że kto jest z prawdy, słucha mojego głosu.
tak, to Jezus mówi do Piłata, przyszedłem, on się pyta, czy, czy jesteś królem.
Nie?
On mówi, ja przyszedłem, by dać świadectwo prawdzie. I kto jest z prawdy, ten słucha mojego głosu. Kto jest z prawdy, dla którego, dla kogo prawda jest nadrzędnym kryterium, jest ważna. Piękne miejsce z psalmu, kocha się Bóg we prawdzie wewnętrznej. Dawid w tym momencie wyznaje swój grzech. On zrozumiał, że postąpił źle. Wcześniej nie wiedział. No, na pewnie, że wiedział, że cudzołóstwo, morderstwo jest grzechem, ale był w amoku. Nie, nie kontrolował się i nagle dociera do niego ta prawda, że jest grzesznikiem. I teraz pisze już psalm w sytuacji, kiedy czuje, że Bóg mu wybaczył. Czuł, że jego wyznanie, przyznanie się do winy, jego wyznanie tej winy przed Bogiem, na pewno w tym poście tam powstały te piękne strofy, I mówi do Boga, ty się kochasz w tej prawdzie wewnętrznej. Ja znam prawdę o sobie, wiem, co, co źle zrobiłem, żałuję tego. To jest ten początek. Mówiliśmy o wyjściu z Egiptu, o święcie Paschy, o tych czterech kielichach. Kiedyś tam w którejś rozmowie chyba wspomniałem. Pierwszy to jest, trzeba opuścić Egipt. To znaczy poznać swoje położenie. Jestem niewolnikiem. Nic ci nie, nie pomoże, nikt ci nie pomoże i nic ci nie pomoże. Jeśli nie poznasz tej podstawowej prawdy, jestem zniewolony, jestem w nałogu, jestem uzależniony, grzech mnie kontroluje, inni ludzie mają na, na, nade mną dominujący wpływ, oni, oni mną kierują, wyznanie wiary mnie, mną kieruje.
Internet, media i tak.
Tak, no tak, to już są takie rzeczy powiedzmy światowe, ale ja mówię nawet w obszarze wierzącego człowieka, że mam jakiegoś przełożonego, czy jakieś ciało kierownicze, czy jakieś komisję do spraw wiary, która sprawuje kontrolę, ja się jej boję, tak naprawdę to strach jest tym, co mnie ogranicza, co, co mnie zniewala, ale z tego strachu ja nie jestem człowiekiem wolnym.
Aha, aha, aha.
Jestem niewolnikiem swojego wizerunku. Ja tu kiedyś film oglądałem o pastorze, który założył kościół, aktywny człowiek, pełen, miał rodzinę, miał żonę, miał dziecko. Był ukrytym homoseksualistą.
Aha, to nie oglądałem.
Ukrywał to, walczył z tym i nagle w tym nowej, w tej nowej społeczności, w której się, w której się pojawił, zjawia się chłopak, buntownik, ale który go strasznie ściąga. Nie? I on walczy z tym i w końcu się ujawnia jako homoseksualista. I ta walka ukryć to i zostać dalej na tej pozycji. W końcu jednak się decyduje, walczy z tym, zostaje z żoną, ale rezygnuje z tego, z tej funkcji pastora. Ładnie to reżyser poprowadził tą całą tą historię, że jednak zwycięża pra- prawda.
Zamienili prawdę Bożą w kłamstwo i czcili stworzenie i służyli jemu raczej niż Stwórcy, który jest błogosławiony na wieki. Amen. Dlatego wydał ich Bóg haniebnym namiętnościom, gdyż nawet ich kobiety zamieniły naturalne współżycie na przeciwne naturze. Także mężczyźni, opuściwszy naturalne współżycie z kobietą, zapałali w swej pożądliwości jedni ku drugim. Mężczyzna z mężczyzną, popełniając haniebne czyny i ponosząc na sobie samych należną za swój błąd zapłatę. Nie łudźcie się. Ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani zniewieściali, ani mężczyźni współżyjący ze sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani złorzeczący, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego.
Jestem niewolnikiem. Punkt. Co, co ja teraz mam z, z tym zrobić? Panie Boże, otwórz mi, mi wrota, wrota zbawienia, ratunku od, z tej niewoli. I Pan Bóg otwiera drzwi wyjścia z Egiptu. Teraz ja wkraczam na tę drogę wolności, uczę się, to jest długi proces, no bo z niewolnika w momencie się nie staniesz człowiekiem wolnym. Jesteś dalej niewolnikiem tego mechanizmu, nie umiesz jeszcze z niego wyzwolić. Bóg chce mieć człowieka wolnego, takiego, który jest odpowiedzialny, który chce pracować, który chce współpracować. To jest wolność, nie? I teraz właśnie na tym drugim końcu, po zakończeniu, przejściu tej drogi pustynnej, gdzie z niewolnika zmieniasz się w człowieka wolnego, jest etap przyjęcia za synów. To znaczy poznajesz nie tylko prawdę o sobie, kim jestem, od czego jestem zależny, kto nade mną sprawuje kontrolę i władzę. To jest jedna część, ta prawda wewnętrzna, którą Bóg kocha, kiedy mówimy, jestem grzesznikiem. Zrobiłem to i to, wstydzę się tego, jest mi przykro. Boże, pomóż mi to naprawić, zmienić, pomóż mi tego drugi raz nie zrobić. To jest ta prawda wewnętrzna. Wychodzę z Egiptu, ale jeszcze nie jestem człowiekiem wolnym. Ta prawda o Bogu, Jezus wydaje świadectwo prawdzie, prawdzie nie o mnie tak naprawdę. On wydaje świadectwo Bogu, prawdzie o Bogu. I teraz ta prawda o Bogu, ona pozwala mi stać się synem, bo nic mi nie pomoże to, że wiem, że jestem grzesznikiem, że jestem niewolnikiem, że jestem zły. Mogę tylko w depresję wpaść. Ja muszę wiedzieć, dokąd ja idę, nie skąd ja wychodzę. Często jest tak, że ten kierunek, w którym mam, ta strona, w którą mam iść, jest odwrotna do tego, w którą szedłem. Nie, nie wiem, no, wracam znowu do tego, że piłem, mam nie pić. Nie? Ale to jest za mało. To nie jest ten kierunek, bo, bo to ciągle się, mówiliśmy o tym, kręcisz wokół butelki. No. Więc ten, ten kierunek, w którym mam się udać, nie wynika z, z negacji, prostej negacji tego, skąd wyszedłem. Wyjście z Egiptu, najprostsza droga była drogą filistyńską. Tu był Egipt, tu, była, tu był Kanaan, można było iść tak. Ale Bóg ich poprowadził tak. Wszystko na to wskazuje drogą okrężną. To znaczy, nie jest tak, że Egipt zostawiam za plecami. No, został gdzieś z boku. Wi- wiadomo, że wyszliśmy, zostawiliśmy rzeczy za plecami, ale ten kierunek, musisz poznać prawdę o Bogu. To znaczy, musisz poznać Jego zamierzenie, musisz poznać Jezusa, który tę drogę do Boga otworzył, który nam Boga pokazał. On mówi, kto mnie widzi, widzi Ojca.
I który jest tą drogą.
To jest krzew winny i to są latorośle. One są, niektóre są poprzycinane, odcięte, raz, dwa, tutaj co najmniej dwa są, tu, tutaj całą, całą widać, jak, jakie są po, po, poobcinane, po to, żeby zostały tylko dwie, które idą po tych drutach. Jakby było więcej słońca, a może i wyprowadzi winiarz, to wyprowadzi niektóre pędy na, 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 na drugi, przytnie je tak, żeby rozchodziły się tutaj. Jak przyjdzie jesień, to przetnie jeszcze liście, Chodzi w tej chwili, kwitnie ta winnica, to są kwiaty winorośli. Chodzi o to, żeby były owoce. To nie jest ładne, chociaż, no nie wiem, dla mnie winnica jest, jest pięknym widokiem, sama z siebie ten porządek, ale to jest ostatni obraz, który by mi się kojarzył z wolnością jako taką, bo, no bo tu jest wszystko uporządkowane, tu jest wszystko w rządkach, te krzewy są ukształtowane w taki, a nie inny sposób, są przycinane, ale przyniosą wspaniały owoc, zmagazynowane słońce dla innych ludzi. To, to jest Jezus. Jezus jest krzewem winnym, a my jesteśmy w Nim latoroślami. Jeżeli w Nim będziemy trwać, to, to będziemy tak wyglądać, przyniesiemy owoce. Jeśli nie, to, to będziemy tak wyglądać. Pan Jezus ostrzegał, żebyśmy nie zostali obcięci jak te bez, bezproduktywne gałązki. A te, które przynoszą owoce, to jeszcze są oczyszczane. Jeszcze z tych dodatkowych liści, pędów zostaną oczyszczone po to, żeby obfitszy owoc przynosiły. I ten związek taki ścisły, że po prostu jest pęd, wyrasta z rośliny. Bez tego nie ma uczniostwa. Nie ma wolności w Jezusie. Tak, On jest drogą do, wiodącą do, do, do Boga. I dopiero poznanie tej prawdy czyni cię synem. To jest ten ostatni kielich w wieczerzy paschalnej, uwielbienia, kielich, w którym się, przy którym się śpiewa psalmy, w którym jest już pełna radość, w którym składane jest to błogosławieństwo następny rok w Jerozolimie. To jest ten moment pełni cieszenia się, pełni synowskiej wolności, odpowiedzialności, bo syn oczywiście ma mnóstwo zobowiązań, ma mnóstwo rzeczy do załatwienia, więcej niż sługa, więcej odpowiedzialności, bardziej go głowa boli, spać nie może czasami, też reprezentuje ojca w niektórych sprawach, więc też i jak ludzie nie lubią ojca, to i syna nie lubią, krzywdę mu zrobią, zhańbią go. Więc to są te dwa najważne, dwa, dwa najważniejsze wektory na, na orientacyjne, poznać prawdę o sobie, kim jestem. I to nie jest raz. Z Egiptu teoretycznie wychodzimy raz, ale Egipt zabieramy ze sobą, w związku z tym będziesz się rozliczał z tym Egiptem przez całe życie. Zauważał te elementy, wyrzucić, wyrzucić, usunąć, pozbyć się. Więc to jest jeden element prawdy, drugi to jest poznać Boga. To też nie jest raz.
Tak, tak właśnie też wybór życia pod, i stylu życia pod takim względem, że właśnie może się to wiązać z, z byciem biednym, tak? Wielu artystów, na przykład Vincent van Gogh, poświęcili to życie sztuce i naklepali biedę za życia, że to wybrali jednak te ideały, pomimo tego, że to im nie przynosiło tej, tych pieniędzy. Że są, są różne etapy, tak? Tak jak się prześledzi różnych artystów, to, to się mówi, o tak wczesny Picasso tak tworzył, potem miał ten okres błękitny, a potem znowu inaczej. I powrót na siłę na przykład do, do tego okresu, to, to nigdy nie będzie działać. To będzie już sztucznym powielaniem, odgrzewaniem i to nie będzie działać, więc pogodzenie się, że wtedy się tak tworzyło, a teraz będzie się inaczej. No i tak samo, że, że kiedyś tak to życie wyglądało, a teraz będzie, będzie jednak inaczej, no nie? Jakby każdy etap miłości jest, jest fajny, no nie? Wiadomo, że to są zupełnie inne emocje niż, niż na początku, jak się człowiek zachwyci sztuką, czy, czy Bogiem, czy, czy w ogóle miłością. No ale kolejne etapy jakby też są fajne i inne efekty się będzie utrzymywać, więc myślę, że to Co innego sobie całkiem odpuścić yy, tworzenie czy miłość, no a co innego jest yy, iść tylko, no jakby rozwijać tylko no, w inny sposób, no nie?
Ktoś powie, no to można przeczytać, za rok można przeczytać, tak, można za parę, za parę miesięcy. Ale e, <laughs> siedzisz czasami nad jednym wersetem przez całe życie tak naprawdę. Rozumiesz, o co, o, o co w nim chodzi. No pewne sprawy, mówiliśmy o wizerunku, nie udawać, to jest proste. No. Jesteś taki i nie udajesz. Raz zrobili mi tu różowe włosy, bo do jednego przedstawienia mi włosy na różowo robią. I koleżanka chciała wypróbować tą farbę, jak ona działa, a ja chciałem wypróbować, czy, czy da się ją zmyć, bo nie chciałem peruki, tylko wolałem, żeby mi te włosy na różowo zrobili, więc zostaw, zostaw mi te różowe włosy, bo ja sobie pójdę do domu, w domu to umyję, zobaczę, czy, jak to działa. Więc zostawiłem te różowe, poszedłem do tramwaju. W tramwaju się nikt za mną nawet nie obejrzał <laughs> z różowymi włosami. Wszedłem do domu, też nic. Dopiero po jakiejś chwili żona mówi, ty, co ty masz na głowie? <laughs> Przychodzi do sytuacji, w której bycie prawdziwym, bycie szczerym jest niewygodne i zaczynasz udawać. I teraz popracowanie nad tym to jest no, wielka sprawa. I, więc mówię, poznać prawdę o sobie, poznać prawdę o Bogu. To się składa właśnie z poznania tej Biblii, ale też osobistego doświadczenia z Bogiem. Mówiliśmy o ufności. To przytulenie się do Boga albo wystawienie się, żeby Bóg nas przytulił, żeby ta, ta pieszczota, ta, to rozkoszowanie się Bogiem, osobista relacja, zachwyt.
Nie zataiła się żadna kość moja przed Tobą, chociażem był uczyniony w skrytości i misternie złożony w niskościach ziemi. Niedoskonały płód ciała mego widziały oczy Twoje. W księgi Twoje wszystkie członki moje wpisane są i dni, w których kształtowane były, gdy jeszcze żadnego z nich nie było.
Oddajemy cześć Bogu, jeżeli się zachwycamy Nim, to otwierają nam się oczy na, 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 na rzeczy wielkie.
Nie bój się, Zachariaszu, bo twoja modlitwa została wysłuchana. Elżbieta, twoja żona, urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu będzie radować się z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Nie będzie pił wina ani mocnego napoju i zostanie napełniony Duchem Świętym już w łonie swojej matki.
To jest ta prawda o Bogu.
U Ciebie bowiem jest źródło życia. W Twojej światłości ujrzymy światłość.
I jeszcze gdzieś po środku jest taki poprzeczny wektor, e, prawda o drugim człowieku, o relacji, o społeczności, którą tworzymy. E, I poznanie tej prawdy o jakości społeczności, jaką tworzę z tobą, e, z innym człowiekiem, który kocha Boga, który naśladuje Jezusa, z inną kobietą, która tak, tą drogą idzie. Czy, czy ta relacja, po co ja to robię? Dlaczego przychodzę do społeczności? To, dlaczego idziesz do społeczności? Czego szukasz?
Wspólnego oddawania czci Bogu.
No tak wszyscy deklarujemy. Ale jak przychodzisz, raz, drugi, trzeci, poznajesz ludzi. I są fajni ludzie, nie? I czwarty raz często przychodzisz, bo są fajni ludzie, nie? Ja...
Dobrze się atmosfera, nie? Też dobrze.
No i to jest super. Albo, albo jest fajnie, dzieje się coś fajnego. Fajną muzykę gramy, nie? Śpiewamy. Przyjemność mi sprawia pośpiewanie. A może przychodzę, bo mam coś do pokazania, mam coś do zaprezentowania, potrzebuję słuchaczy. Sam sobie w domu nie, tego nie powiem, ale jak ludzie słuchają, mm, wow, fajnie, fajnie powiedziane.
Chcesz błysnąć, tak?
No, no, chcesz akceptacji, ja tego brzydko nie nazywam. Ja mówię, to są wszystko ludzkie, dobre czynniki. Tylko teraz y, prawda o mnie i o społeczności, o jakości społeczności, jaką tworzę, polega na tym, sobie szczerze przed Bogiem odpowiedzieć na to pytanie, po co ja chodzę do tej społeczności? Czy rzeczywiście ten deklarowany cel, pięknie mówię, chcę wspólnie z kimś uwielbić Boga, chcę zademonstrować miłość Jezusową. Jezus powiedział, po tym poznacie, poznają ludzie, że, że jesteście moimi uczniami, jeśli miłość wzajemną będziecie mieć. Chcę zademonstrować to, że ja potrafię się dogadać z bratem, z siostrą, stworzyć jego ciało, tak żeby go nic nie bolało, nic nie uwierało, żeby go w bucie kamień nie, nie dręczył, ani żeby go ręka nie bolała. Bo Jezus cierpi za każdym razem, jak, jak my się nie dogadujemy, tak? A jak się kochamy, jeżeli współpracujemy, ta ręka z ręką współpracuje z nogą, z okiem i ze wszystkim, to ciało, umysł, głowa ma, ma komfort, ma, ma wygodę. Nie? Jezus takiej wygody szuka w tej naszej społeczności. I teraz jeżeli my powiemy, to jest naszym celem nadrzędnym, po to chodzę do społeczności, no to jest super, nie? Jeżeli tak naprawdę jest. Jeżeli to tak jest naprawdę.
Mhm.
No, ja nie mówię, że te inne cele nie są ważne, tylko cały czas musimy sobie przypominać i też, czym jest nasza społeczność. Jak sobie odpowiemy na pytanie, co robi ta społeczność, czym się zajmuje, jakie ma cele, bo ja ją współtworzę. Są jacyś, jacyś tam ludzie, których kocham, których lubię, szanuję, którzy mnie uznają. No dobra, to jest wszystko okej, nawet się świetnie rozumiemy, współpracujemy, Tylko czy trwamy w Jezusie? Czy, czy realizujemy Jego cele? Bo są świetne ciała, świetne towarzystwa, świetne organizacje, które realizują rewelacyjne cele, nawet dobroczynne i wszystkie inne. A może tak być, że kiedyś Jezus... Widziałem cię kiedyś? Nie. No, jak ty masz na imię, nie? Obyśmy czegoś takiego nie, nie przeżyli w życiu, w przyszłym życiu, że Jezus powie, no, może coś robiłeś, ale to nie, ale nie ze mną. Nie? <laughs> Ja, ty nie jesteś moim ciałem. Więc trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy trwa, trwam w Jezusie, czy jestem w Niego wszczepiony, czy jestem Jego ciałem, czy tworzę sobie jakieś ciało. To jest dużo ciał. Więc to jest ta trzecia pozioma, ten poziomy wektor prawdy, który jest dla nas bardzo istotny. Ja jeszcze raz powtórzę, prawda o mnie, o tym, gdzie jestem, kim jestem, jakie grzechy popełniam, jakie są moje silne strony, to też, też trzeba wiedzieć, trzeba sobie odpowiedzieć. Prawda o Bogu, to, co ma, mi mówi Biblia, to, co mi mówi osobiste doświadczenie, to, co mi mówi przyroda, bo przyroda nam bardzo dużo podpowiada, tych zachwytów zwłaszcza nad, nad Bogiem, ale historia nam podpowiada. No, to jest potrzebna nam pewna wiedza, żeby, żeby zdobyć prawdę o Bogu.
I ten poziom, poziom spo-, społeczny, jaka jest moja rola w społeczności, jaka jest ta społeczność, którą tworzę.
Patrzenie też na nich, mówię o, o Ojcu, o Bogu naszym i o, o Panu Jezusie Chrystusie, że prawda o nich bez makijażu, nie? Niektórzy ro-, nakładają na nich makijaż.
No i to jest ten przykry moment, kiedy człowiek musi zrzucić maskę. Byłem młody, miałem piękną czarną brodę, ale koniec z tym, Marek. Znowu moja świ-, siwizna wyjdzie na wierzch. Rozmarzymy to wszystko i moja sześćdziesiątka wróci na kark.